Rozdział dziesiąty. Krasus zaklął, czując, że w pieczarze Czarnego Smoka zaraz dojdzie do katastrofy. Zrobił, co w jego mocy, by wykryć każde skomplikowane zaklęcie rzucone przez skrzydła śmierci na miejsce ukrycia duszy demona. I wiedział, że Malfurion postąpił podobnie, a jednak zostali przechytrzeni. Co gorsza, połączenie z druidem i orkiem zostało zerwane i to nie za sprawą magii Czarnego Smoka. Jakaś siła, na swój sposób równie straszna jak moc skrzydeł śmierci, stanęła pomiędzy magiem a jego towarzyszami. I Krasus zaczynał się domyślać, co może być jej źródłem. Starożytni bogowie byli legendą nawet dla większości smoków, które narodziły się u zarania świata. Krasus z racji swojej niepohamowanej dociekliwości, albo, jak to ujął Ronin, swojej niepohamowanej wścibskości, wiedział, że są czymś znacznie więcej. Legenda głosiła, że krwawym chaosem, jakiego nawet władcy Płonącego Legionu nie byli sobie w stanie wyobrazić, rządziły niegdyś trzy mroczne istoty. Władały pierwotnym planem aż do przybycia Stwórców świata. Potem doszło do wojny na kosmiczną skalę, w wyniku której starożytni bogowie upadli. Trójkę bóstw skazano na wieczne uwięzienie, jego miejsce ukryto przed wszystkimi, a ich moce zostały spętane aż po kres czasu. Tak powinna się kończyć opowieść, ale Krasus podejrzewał, że starożytni bogowie znaleźli jakiś sposób sięgnięcia na plan materialny i odszukania czegoś, co ich wyzwoli. Teraz to wszystko zaczyna mieć sens, uświadomił sobie mag, wdrapując się na skały w poszukiwaniu przyjaciół, Nozdormu, wyrwa w czasie, podróż do ery nocnych elfów i płonącego legionu, studnia wieczności, a nawet wykucie duszy demona. Starożytni tworzyli klucz, który otworzy bramy ich więzienia, a jeśli im się to uda, nawet Sargeras będzie błagał o śmierć. Wystarczy wyrwa w czasie, by wydostali się ze swojego więzienia. Być może planowali nawet cofnąć swoją wcześniejszą porażkę. Trudno mu było odgadnąć, jakie dokładnie mieli plany, bo był dla nich zaledwie robakiem. Ale przynajmniej ich początkowy cel był zrozumiały. Muszę ostrzec Alekstraszę, pomyślał instynktownie. Aspekty były najpotężniejszymi istotami na całym śmiertelnym planie. Jeśli ktokolwiek miał jakieś szanse w starciu ze starożytnymi bogami, to tylko one. Przeklinał szaleństwo, które zmieniło Neltariona, strażnika ziemi, w skrzydła śmierci niszczyciela.
Pięć aspektów tworzyło siłę zdolną pokonać starożytne istoty. Gdyby nie Neltharion, Krasus się poślizgnął, o mało nie spadając ze skalnego grzbietu, po którym się właśnie wspinał. Jakże pokrętne były plany starożytnych. To oni przekabacili strażnika ziemi, to oni wypaczyli jego umysł i to z kilku powodów. Starożytni bogowie uczynili z niego bezwolną marionetkę, która pomoże im w ucieczce, ale i podzielili w ten sposób, a przez to osłabili jedyne potencjalne zagrożenie. Bez Nelthariona cztery pozostałe aspekty nie były już tak niebezpieczne. Co gorsza, Nozdormu zaangażował się bez reszty w utrzymanie ciągłości czasu, co musiało być kolejnym poziomem ich planu. Krasus zatrzymał się i oparł plecami o skałę. Skala ich knowań była przytłaczająca. Mroczne bóstwa poświęciły im zbyt wiele czasu i wysiłku. Ustawiły zbyt wiele pionków we właściwym miejscu i przemyślnie ukryły swoje machinacje. Jak ktokolwiek, nie mówiąc już o nim, mógł zniweczyć ich nikczemne zamiary? Jak? Krasus był tak pochłonięty swoim oszałamiającym odkryciem, że nie zauważył ogromnego czarnego cienia, dopóki ten nie zaciemnił całej okolicy wokół niego. Skrzydła śmierci przykrył całe niebo. Ty. Potworny smok zionął ogniem. Gdyby na miejscu Krasusa znalazł się ktokolwiek inny, skończyłby jako kupka zwęglonych kości zalana potokiem lawy. Ale Krasus, który znał skrzydła śmierci aż nadto dobrze, zdążył zareagować w ostatniej chwili. Gdy smok wylewał na zakapturzoną postać całą swoją furię, mag wzniósł ścianę złotego blasku. Salwa spadła na pozornie delikatną tarczę bezlitosną ulewą, ale osłona wytrzymała. Krasus wytężył siły, starając się utrzymać równowagę i pocąc się z wysiłku. Każde włókno jego jestestwa wołało, by się poddał, ale tego nie zrobił. W końcu to skrzydlate monstrum dało za wygraną, ale tylko po to, by zebrać siły do kolejnej potężnej salwy. Ale ta chwila wahania wystarczyła Krasusowi. Osoba, na której skupił się cały gniew skrzydeł śmierci, uniosła ramiona. I znikła. Nie mógł stawić czoła straszliwemu behemotowi w walce jeden na jednego. Wynik takiego starcia był zbyt oczywisty. Nawet w pełni sił Krasus był tylko oblubieńcem aspektu, a nie jednym z pięciu wielkich smoków. Męstwo było cenną cechą, ale nie w sytuacji, gdy był z góry skazany na przegraną.
Mag zmaterializował się obok góry położonej na południe od miejsca, z którego uciekł. Oparł się o głaz, z trudem łapiąc oddech. Wysiłek, jakiego wymagało odparcie ataku przeciwnika i teleportacja, straszliwie go osłabił. Prawdę mówiąc, zamierzał zmaterializować się o wiele dalej od smoka. Znajdę cię! Zawołał czarny lewiatan, a echo powtórzyło jego słowa. Nie uciekniesz mi! Krasus wiedział, że na jego korzyść przemawia fakt, iż skrzydła śmierci wściekł się do tego stopnia, że nie skupiał swych mocy tak, jak powinien. Mag poczuł, jak jego przeciwnik sonduje otoczenie, ale badanie było pobieżne, a magiczna sonda przesuwała się tak szybko, że ofiara z łatwością była w stanie się przed nią osłonić. Krasus zmusił się do dalszej wędrówki w dół. Im niżej zejdzie, tym lepiej dla niego. Nie wiedział, jaki los spotkał jego towarzyszy. Był jednak pewny, że udało im się uciec skrzydłom śmierci, inaczej czarny smok nie ścigałby jego. Skrzydła śmierci wciąż polował na swój cenny dysk, a teraz uznał, że ma go Krasus. Z mozołem schodził z góry, mimo wyczerpania poruszając się znacznie zwinniej niż jakikolwiek nocny elf czy człowiek. Przez cały czas nasłuchiwał, czy skrzydła śmierci się nie zbliża, rejestrując wyczulonym słuchem, gdzie się akurat znajduje. W pewnym momencie czarny behemot przelatywał dokładnie nad nim, ale zakapturzona postać szybko przywarła do skalnego występu i olbrzym przeleciał nad nią. Skrzydła śmierci strzelał lawą zupełnie na oślep, nie zdając sobie sprawy, że jego własna furia działa przeciwko niemu. Nagle smok zrobił dokładnie to, czego obawiał się Krasus. Najwyraźniej uznawszy, że okolica została wystarczająco dokładnie zlustrowana, skrzydła śmierci przechylił się w locie i zawrócił w stronę swojego górskiego leża. Krasus wątpił, by dał tak szybko za wygraną, co oznaczało, że teraz miał zamiar szukać duszy demona gdzie indziej. Pełen obaw o Malfuriona i Broxa, Krasus wbił wzrok w odlatujący kształt i skupił się. Wszędzie wokół niego rumosz powstały wskutek wcześniejszych salw uniósł się w górę, bombardując skrzydła śmierci. Ogromne skalne bryły, niektóre wielkości smoczego łba, uderzyły mocno. Skrzydła śmierci wydał z siebie zaskoczony ryk, opadając szaleńczo w kierunku góry i dopiero w ostatniej chwili unikając zderzenia. Krasus odwrócił się i rzucił do ucieczki.
Wrzask, jaki dobiegł go zza pleców, nie pozostawiał żadnych wątpliwości, że skrzydła śmierci połknął haczyk. Krasus nawet nie zadał sobie trudu, żeby spojrzeć przez ramię. Zmysły już ostrzegały go, że czarny nadlatuje z powrotem. Wszystko musiało się odbyć we właściwej chwili, aby plan Krasusa się powiódł. Musiał prawie poczuć na karku plugawy oddech aspektu. Spalę cię na popiół, ryczał jego potworny przeciwnik. Na popiół. Skrzydła śmierci nie musiał się obawiać, że uszkodzi swoje drogocenne dzieło, bo duszy demona niegroźne były szalejące żywioły. Jak na ironię, to smocza łuska okazała się słabością dysku. Część skrzydeł śmierci była jedyną rzeczą, która mogła zniszczyć jego potworną zabawkę. Krasus zastanawiał się nad sposobem unicestwienia duszy demona tutaj, w przeszłości, ale obawiał się, że już i tak napięta czasoprzestrzeń może tego nie wytrzymać. Lepiej pozwolić smokowi ją zatrzymać i mieć nadzieję, że historia potoczy się swoim torem, zakładając, że było to wciąż możliwe. Skrzydła śmierci był coraz bliżej. Czarny smok chciał mieć pewność, że nie chybi. Jeszcze chwileczkę, pomyślał mag, tężejąc i przygotowując się do działania. Usłyszał dźwięk zapowiadający kolejną salwę. Krasus zgrzytnął zębami, rozległ się syk i teren, gdzie jeszcze przed chwilą znajdowała się zakapturzona postać, utonął w dymiącej lawie. Strażnik ziemi wzbił się wysoko w powietrze, śmiejąc się opętańczo. Zatoczył koło nad okolicą, teraz rozświetloną przez płonące pomarańczowo skały. Pierwotne magiczne siły stanowiące integralną część płomiennej masy, którą z siebie wyrzucił, uniemożliwiały zlokalizowanie dysku, ale Neltarion mógł zaczekać. Delektował się straszliwym końcem tajemniczego smoczego maga, pupilka Alekstraszy, który prawie pokrzyżował mu plany. Szkoda, że nic z niego nie zostało, bo czarny smok chętnie wziąłby sobie jakiś jego fragment na pamiątkę, aby pokazać go smoczycy, zanim uczyni ją swoją konkubiną. Neltarion wyczuł zażyłość łączącą tych dwoje. Zupełnie jak gdyby traktowała Krasusa jak jednego ze swoich oblubieńców, zwłaszcza mdłego i irytującego Korialstrasza. Ale przede wszystkim liczyło się to, że mag zginął, a on odzyska swój dysk. Po prostu musi być cierpliwy. Dusza musiała być gdzieś blisko, pogrzebana pod magmą, gdzie czekała na powrót do niego. Nagle dokuczliwa myśl wytrąciła go z rozmarzenia. Neltarion zaczął się zastanawiać nad przebiegłością swojej ofiary i sposobem, w jaki ona i jej towarzysze zdołali w ogóle wykraść mu dysk. Smok opadł niżej, próbując wyczuć swój ukochany twór poprzez chaos energii, który dopiero zaczynał przygasać. Wciąż nie mógł wyczuć dysku, który musiał gdzieś tam być. Musiał Krasus zmaterializował się w pewnej odległości od smoka, wciąż czując obezwładniający żar ataku skrzydeł śmierci. Rozpłaszczył się na ziemi, orientując się, że po raz kolejny nie oddalił się na tyle, na ile by sobie życzył. Liczył na to, że czarny smok uzna, iż zginął, a dusza demona została pogrzebana wraz z nim. Sam będąc smokiem, Krasus wiedział, jakiego rodzaju energię wyzwalają jego współplemieńcy podczas ataku i wierzył, że powstrzyma ona na jakiś czas skrzydła śmierci przed szukaniem nocnego elfa i orka. Każda cenna minuta zwiększała ich szanse na sukces. Jeśli chodzi o samego Krasusa, teraz, gdy jego wróg myślał, że został unicestwiony, mógł wreszcie odpocząć wystarczająco długo, aby zebrać siły i dołączyć do towarzyszy. Mag podziękował opatrzności za to, że jego plan się powiódł, bo wątpił, by był w stanie zdziałać coś więcej, gdyby skrzydła śmierci przejrzał jego podstęp. Krasus podejrzewał, że w tej chwili miałby szczęście, gdyby był w stanie zapalić świeczkę, a co dopiero obronić się przed oszalałym aspektem. Wyczerpana, zakapturzona postać leżała rozciągnięta na skalistej ziemi. Pierwsze promyki światła wyjrzały zza skrawka horyzontu, który widział. W tym pogrążonym w mroku miejscu jedyne, na co było je stać, to zaznaczyć nikłą różnicę między nocą a dniem. A jednak ucieszyły Krasusa, bo jako członek czerwonego stada był istotą życia, a życie kwitło najbujniej w słonecznym świetle. Gdy jego oczy oswoiły się z tym nowym blaskiem, wreszcie pozwolił sobie na chwilę odpoczynku. I właśnie wtedy głęboki głos ryknął triumfalnie nad jego głową. Aha, jednak cię odnalazłem. Tyrande zaczynał doskwierać głód, co nie było dobrym znakiem. Księżycowa matka troszczyła się o nią już wystarczająco długo, ale była tak potrzebna w całym Kalimdorze, że nie mogła koncentrować się na zwykłej kapłance. W razie potrzeby Tyrande zawsze była gotowa na ofiarę. Nie czuła się zdradzona. Dziękowała Elune za to, co bogini dla niej zrobiła. Teraz wszystko zależało od nazbyt kruchego śmiertelnego ciała, ale była pewna, że szkolenie odebrane w zakonie jej pomoże. Każdego wieczoru o zachodzie słońca jeden z szlachetnie urodzonych przynosił miskę jedzenia. Miska i jej zawartość, jakiś kleik składający się, jak podejrzewała, z resztek posiłków jej porywaczy, stała nietknięta na ziemi obok sfery. Tyrande musiała tylko powiedzieć jednemu z nich, że jest głodna, by sfera opadła w magiczny sposób. Potem łyżka z kości słoniowej, która zawsze towarzyszyła misce, mogła przeniknąć wraz z zawartością przez barierę.
Zważywszy na fakt, że Lady Vashj pragnęła jej śmierci, Tyrande była podwójnie zadowolona, że do tej pory nic nie zjadła. Teraz jednak zimna, lepka masa wyglądała całkiem apetycznie. Pojedynczy kęs wystarczyłby, żeby zachowała siły na kolejny dzień. Pełna miska pomogłaby jej przetrwać cały tydzień, może dłużej, ale nie mogła zjeść bez pomocy z zewnątrz, a nie miała zamiaru o nic prosić. Byłaby to oznaka słabości, którą demony z pewnością by wykorzystały. Ktoś odemknął zamek. Tyrande szybko odwróciła wzrok od jedzenia, nie chcąc się zdradzić ze swoim coraz gorszym stanem. Drzwi otworzył ponury strażnik. Do środka wszedł jakiś szlachetnie urodzony, którego Branka widziała pierwszy raz w życiu. Jego krzykliwe szaty wyglądały olśniewająco i bez wątpienia miał świadomość swojej urody. Inaczej niż większość członków jego kasty był atletycznie zbudowany, ale najbardziej uderzająca była jego blada, fioletowa skóra oraz włosy, kasztanowe, poprzetykane złotymi pasemkami, co Tyrande widziała pierwszy raz w życiu. Jak wszyscy szlachetnie urodzeni, miał wzgardliwy wyraz twarzy, szczególnie gdy zwracał się do straży. Zostaw nas. Żołnierza nie trzeba było namawiać, żeby opuścił czarodzieja. Zamknął za sobą drzwi, po czym odmaszerował. Święta kapłanko, pozdrowił ją szlachetnie urodzony. W jego głosie słychać było tylko nutkę wyższości, z jaką potraktował strażnika. Mogłabyś uczynić swoją sytuację znacznie znośniejszą. Szukam pocieszenia u księżycowej matki. Nie potrzebuję i nie pragnę niczego więcej. Wyraz jego twarzy zmienił się nieznacznie, ale Tyrande dostrzegła w nim coś, co była bliska uznać za żal. Z trudem ukryła zaskoczenie. Zakładała, że wszyscy szlachetnie urodzeni stali się bezwolnymi sługami władcy demonów i Azshary, ale zachowanie jej towarzysza ujawniło, że może być inaczej. Kapłanko, zaczął, możesz mnie nazywać Tyrande, przerwała mu, chcąc, by się otworzył. Tyrande Whisperwind. Pani Tyrande, jestem Dath'Remar Sunstrider, odparł szlachetnie urodzony, nie bez pewnej dumy. Służymy tronowi od dwudziestu pokoleń. Znamienity rodowód. Masz być z czego dumnym. I jestem. Ale kiedy to mówił, przez jego twarz przemknął cień. Powinienem. Tyrande dostrzegła okazję. Dath'Remar wyraźnie czegoś chciał. Szlachetnie urodzeni zawsze byli godnymi strażnikami królestwa, sprawującymi pieczę zarówno nad jego mieszkańcami, jak i studnią.
Jestem pewna, że twoi przodkowie nie potępiliby waszych wysiłków. Przez twarz elfa znów przemknął cień. Dath'Remar rozejrzał się nagle. Przyszedłem sprawdzić, czy zdołam skłonić cię do zjedzenia czegoś, kapłanko. Podniósł miskę. Zaproponowałbym coś więcej, ale na więcej nie pozwalają. Dziękuję ci, Dath'Remarze, ale nie jestem głodna. Wbrew temu, czego mogliby sobie życzyć niektórzy, nie ma tu żadnej trucizny ani narkotyku, pani Tyrande. Mogę cię o tym zapewnić. Pięknie odziany elf podniósł czubek łyżki do ust i zjadł odrobinę brunatnej substancji, natychmiast się skrzywił. Nie mogę jednak ręczyć za smak. Za co przepraszam. Zasługujesz na coś lepszego. Zastanawiała się przez chwilę, po czym postanowiła zaryzykować. Doskonale, zjem trochę. Na dźwięk jej słów sfera opadła na ziemię. Dath'Remar patrzył na to, nie odrywając oczu od kapłanki. Gdyby jego serce nie należało do innego, Tyrande uznałaby go za bardzo atrakcyjnego. Nie miał w sobie fircykowatości, jaka charakteryzowała wielu innych członków jego kasty. Napełniwszy łyżkę, Dath'Remar wyciągnął ją w stronę Tyrande. Sztuciec i jego zawartość zafalowały, lekko przenikając przez otaczającą elfkę zieloną zasłonę. Musisz się trochę nachylić do przodu, poinstruował ją. Moja ręka nie może przejść przez sferę. Kapłanka zrobiła, o co prosił. Dath'Remar mówił prawdę, gdy ostrzegał, że smakowi można wiele zarzucić, ale Tyrande była w głębi ducha szczęśliwa, że może coś zjeść. Miała wrażenie, że jej głód wzmógł się nagle dziesięciokrotnie, ale starała się to przed nim ukryć. Szlachetnie urodzony mógł jej współczuć, ale wciąż służył władcy demonów i Ascharze. Po drugiej łyżce ośmielił się znów odezwać. Gdybyś przestała się opierać, byłoby ci o wiele łatwiej. Inaczej znudzi ich w końcu twoja obecność. Gdyby do tego doszło, pani, obawiam się, że czekałby cię przykry los. Muszę postępować tak, jak oczekuje ode mnie księżycowa matka. Ale dziękuję ci za serdeczną troskę, Dath'Remarze. To krzepiące spotkać się z czymś takim w pałacu. Przekrzywił głowę w bok. Są i inni, ale znamy swoje miejsce i dlatego staramy się ważyć słowa. Przyglądając mu się bacznie, Tyrande uznała, że czas go przycisnąć. Ale wasza lojalność wobec królowej pozostaje niekwestionowana. Gość wyglądał na oburzonego. Oczywiście, ale zaraz dodał nieco przygaszonym tonem. Obawiamy się jednak, że jej ocena sytuacji może nie być równie trafna jak kiedyś. Nie słucha nas, którzy rozumiemy dogłębnie studnię i jej moc, lecz przybyszów. Odrzuciła całą naszą pracę tylko po to, by sprowadzić na nasz świat pana Legionu. Staraliśmy się tyle osiągnąć. Chciałem.
Zacisnął usta, orientując się wreszcie, jaki ton przybrała jego przemowa. Z ponurą determinacją Dath Remar karmił ją dalej w milczeniu. Tyrande nic nie mówiła, ale zobaczyła już wystarczająco dużo. Szlachetnie urodzony przyszedł tu bardziej ze względu na siebie niż na nią. Dath Remar potrzebował swego rodzaju wyznania, chciał podzielić się z kimś zamętem, jaki zapanował w jego umyśle. Zanim się zorientowała, miska była pusta. Dath Remar chciał ją już odłożyć, ale kapłanka, chcąc zatrzymać go jeszcze chwilę, zapytała szybko: czy mogę jeszcze prosić o coś do picia? Razem z posiłkiem przyniesiono od celi niewielki bukłak, ale Tyrande nie tknęła jeszcze jego zawartości. Z zapałem, który zdradzał chęć przedłużenia ich spotkania, Dath Remar pochwycił naczynie. Po odkorkowaniu wyciągnął go w jej stronę, ale bariera nie pozwoliła mu przytknąć go do jej ust. Wybacz mi, mruknął. Zapomniałem. Szlachetnie urodzony nalał trochę wody do miski, a potem napoił ją łyżką. Tyrande odczekała chwilę, zanim odważyła się znów odezwać. To musi być dziwne, współpracować z satyrami, które kiedyś były nami. Muszę przyznać, że ich obecność trochę mnie niepokoi. To wybrańcy losu, którzy zostali wyniesieni przez Sargerasa, aby mu lepiej służyć. Odpowiedź nadeszła tak automatycznie, że kapłanka nie mogła oprzeć się wrażeniu, iż Dath Remar powtarzał ją już wiele razy, być może nawet przed samym sobą. A ty nie zostałeś wybrany? Jego wzrok stwardniał. Odmówiłem, choć propozycja była kusząca. Przede wszystkim służę królowej i tronowi. Nie pragnę być jednym z tych, jednym z nich. Bez ostrzeżenia odłożył miskę i łyżkę. Tyrande przygryzła wargę, zastanawiając się, czy źle go oceniła, ale nie miała innego punktu zaczepienia. Dath Remar był jej jedyną szansą. Zasiedziałem się, oświadczył. Muszę już iść. Będę czekać na twoją następną wizytę, panie. Pokręcił gwałtownie głową. Nie wrócę. Nie, wykluczone. Dath Remar odwrócił się do niej plecami, ale zanim zdążył wyjść, kapłanka powiedziała. Jestem uchem Elune, Dath Remarze. Jeśli jest coś, co chciałbyś powiedzieć, zamieniam się w słuch. Nic nie wydostanie się poza ten pokój. Nikt inny się o tym nie dowie. Czarodziej spojrzał na nią i choć z początku się nie odezwał, Tyrande widziała, że poruszyła w nim czułą strunę. W końcu, po długim wahaniu, Dath Remar odpowiedział. Następnym razem postaram się przynieść ci coś smaczniejszego, pani Tyrande. Niech towarzyszy ci błogosławieństwo księżycowej matki, Dath Remarze Sunstrider.
Nocny elf skłonił głowę, po czym wyszedł. Tyrande słuchała, jak jego kroki cichną w korytarzu. Potem czekała, aż zajrzą do niej strażnicy, ale kiedy wrócili, po prostu zajęli swoje zwykłe miejsca. Wtedy po raz pierwszy od chwili, gdy została pojmana, Tyrande Whisperwind pozwoliła sobie na przelotny uśmiech.